Ej, Marta, jesteśmy razem w pokoju? No spoko, ale są pięcioosobowe. To weźmiemy jeszcze Maję i Marysię i styknie. Bierzemy pokój numer 9. Ale to jest nas tylko cztery. To jak nam dołożą jeszcze Agatę? Nie no, nie mogą, jak nie chcemy. Nasi rodzice za to płacą. A ty, Agatko, z kim chcesz być w pokoju? Tylko nie my, tylko nie my. Tylko spróbuj, osobiście uduszę cię w nocy sprayem na komary. I ogolimy ci brwi w zieloną noc. Sama nie wiem. No co ty? Każdy na pewno chętnie cię przyjmie. No to w takim razie chciałabym być z dziewczynami w dziewiątce. No i ma wąsy markerem jak w banku. To ja biorę łóżko przy ścianie. Ty śpisz na podłodze. Proszę pani! Jezu, żartowałam. Ale przy ścianie to ja śpię. Ty se weź łóżko przy oknie. Żeby szybciej wyskoczyć. Znaczy, żeby mieć piękne widoki. Ale tu jest widok na śmietniki. Ale dobra. Ja zasnę wszędzie. Byle przed 22. He? I tylko przy zapalonym świetle. To z nią nie tak. I już na pewno bez strasznych historii przed snem. Mamo, zabierz mnie stąd. Kazali mi być w pokoju z jakąś dziwną dziewczynką.